Od nas wszystkich uwielbiony, Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament, niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony, Przenajświętszy Sakrament, ten niebieski testament, niechaj będzie pochwalony. Ten niebieski testament. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Domie Boży i Bramo Niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gotujące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości miłości skarbnica, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezwzględna głębina, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krój zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym jeszcze cała pełnia bóstwa, zmiłuj Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwej wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sferliwością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, uczniom żywite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Jezusa, Pana ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca,
Uczyń serca nasze według serca Twego.
Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna i na chwałę i zadośćuczynienie w imię. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą miłosierdzie i racz udzielić przebaczenia w imię Twego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą na wieki.
Do serca Twojego uciekamy się, Jezu boski Zbawicielu, naszymi grzechami racz się nie zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza, W sercu swoim racz nas obmyć, do serca swojego racz nas przytulić. W swym sercu na wieki racz nas zachować. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza.
Adoracja Najświętszego Sakramentu i błogosławiony Bronisław Markiewicz. Padnijmy na kolana przed naszym najlepszym Panem, dziękując Mu za mękę poniesioną dla nas i oddając się Jemu na ofiarę całopalną ciałem i duszą na zawsze. Tak pisał przed laty polski kapłan błogosławiony Bronisław Markiewicz. Urodził się w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku w Prudniku, małej miejscowości na Podkarpaciu. Pochodził z religijnej rodziny, co wpłynęło na jego decyzję o poświęceniu życia Bogu. Po maturze wstąpił do seminarium duchownego w Przemyślu i w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku przyjął święcenia kapłańskie. Po święceniach pełnił szereg posług w parafiach, w więzieniu, wreszcie w seminarium duchownym, zyskując reputację jako kapłan oddany pracy duszpasterskiej ubogim oraz dzieciom i młodzieży. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku ksiądz Markiewicz wyjechał do Włoch, gdzie dołączył do zgromadzenia Salezjanów założonego przez świętego Jana Bosko. Przez kilka lat pracował z nim w Turynie, ucząc się zasad pracy z młodzieżą. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku wrócił na ziemię polskie z zamiarem powołania podobnej wspólnoty, która mogłaby wspierać młodzież poprzez edukację i wychowanie. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku w miejscu Piastowym na Podkarpaciu ksiądz Markiewicz postanowił założyć dwa zgromadzenia zakonne świętego Michała Archanioła dla kapłanów i braci zakonnych Michalici oraz dla sióstr zakonnych Michalitki. Ich misją była praca z biedną i opuszczoną młodzieżą.
Zmarł w tysiąc dziewięćset dwunastym roku w Miejscu Piastowym. Jego dzieło kontynuują założone przez niego zgromadzenia, które z czasem zyskały uznanie na całym świecie. Beatyfikacja księdza Bronisława Markiewicza miała miejsce w dwa tysiące piątym roku. Był kapłanem, który ukochał adorację Najświętszego Sakramentu. To praktyka, która skupia się na czci Jezusa Chrystusa obecnego w Eucharystii. To czas modlitwy, refleksji i kontemplacji, który pozwala nam zbliżyć się do serca Jezusa. Teologia adoracji opiera się na przekonaniu, że Jezus Chrystus jest rzeczywiście obecny w Najświętszym Sakramencie. Wierzymy, że w czasie mszy świętej chleb i wino stają się ciałem i krwią Chrystusa. Adoracja jest więc odpowiedzią na tę tajemnicę wiary, wyrazem uwielbienia i dziękczynienia za dar Eucharystii. Błogosławiony Bronisław Markiewicz w swoich ćwiczeniach duchownych pisał: Nie dosyć było sercu Jezusowemu, iż poświęcił za nas życie. On, pobudzony nadmiarem miłości, dał nam dar największy, przewyższający wszystkie dary, jakich kiedykolwiek nam udzielił, darując nam na pokarm samego siebie. Rozważmy wielką miłość, jaką Pan Jezus okazał nam tym darem dokonanym jedynie z miłości. Trzeba było koniecznie dla naszego zbawienia, aby zgodnie z wyrokiem Bożym Zbawiciel umarł i ofiarą swojej śmierci zadośćuczynił boskiej sprawiedliwości za nasze grzechy. Ale tak chciała miłość. Ustanowił Najświętszy Sakrament, aby był on znakiem, że Jego miłość ku nam jest nieskończona. Warto pamiętać o przesłaniu księdza Markiewicza, że miłość i oddanie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa mogą prowadzić do prawdziwej przemiany życia.
Przed tak wielkim sakramentem adorujmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starym ustąpi czas. Co do zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, chwała za wszystkie wieczne dni. Niech I wiek wiekowi, ten, który cierpieć śmie, a równemu nim duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Się. Boże, który w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Pozwól, prosimy, taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Kochajmy Pana, bo serce Jego żąda i pragnie serca naszego. Dla nas uczniów wolność zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana, a pójdź do Niego wszystko stworzenie, sercu Jezusa złóż dziękczynienie i Twoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana i Twoje przed Nim zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.